Czekaliśmy, czekaliśmy i w końcu się doczekaliśmy. Za niewiele ponad dobę, właściwie półtorej doby startuje Taern Broken Ranks Open Beta. Wprawdzie tylko 3 dni i za dużo kontentu nie zdążymy zobaczyć, ale jest to na pewno coś fajnego, żeby gracze zobaczyli, jak działa mechanika w nowej grze, żeby przyzwyczaili się co i jak. Także oczywiście nie zabraknie mnie, jednego z najbardziej doświadczonych graczy w tej grze, ale troszkę przytłumionych przez administrację. W każdym razie pojawię się tam i mam już swoje typy, kim sobie zagram na tej Open Becie, ale jeżeli chcecie napisać jakieś propozycje, co byście chcieli zobaczyć, to możecie pod filmikiem. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to już pewnie mam swój typ, ale jeżeli i raczej nie będzie zmienione moje tutaj jakieś przypuszczenie, ale chętnie zobaczę wasze wypowiedzi, kogo chcielibyście zobaczyć w czasie tych 3 dni nagrania. I może wezmę to pod uwagę, aczkolwiek już mam swój jakiś typ, a właściwie 2 typy. Zobaczy się. W każdym razie chętnie zobaczę wasze komentarze. W czasie rozgrywki, no te 3 dni będę normalny gameplay prezentował, normalnie to wszystko elegancko ponagrywam. Nie będę streamował, ponieważ pewnie by mnie zbanowali, a tak to nie będą wiedzieli, że ja to ja, prawda? Więc tak to wygląda. No i będzie to normalny gameplay, nie będzie żadnego pajacowania, jakie robią niektórzy youtuberzy, szczególnie podczas streamów, jakieś tam masa komunikatów na ekranie, jakieś donaty, paski przesuwające się, licznik subów, inne pierdoły, u mnie takich rzeczy nie będzie. Czy to na streamach, jak będą streamy, czy normalnie. Po prostu nie będę zaśmiecał ekranu. No ale różne osoby różnie nagrywają, prawda? W każdym razie ja zaprezentuję normalny gameplay, bez żadnego pajacowania, jak na przykład ten cross i tam wytresowani widzowie jego z łapkami i innymi głupotami, muzyczkami. U mnie będzie normalny gameplay, normalna gra. Tak to będzie wyglądało. Zresztą, a jak inni tam youtuberzy nakrywają, no bo to tylko przykład, bo jeszcze zerkałem sobie na innych, jak działają, ale muszę przyznać, że w przypadku tylko niewielu, garstki youtuberów mogę powiedzieć, że robią to tak jak należy, bez żadnego pajacowania. No ale to pajacowanie niektórym się podoba zresztą, tak jak czołówka polskiego YouTube'a, jak niektórzy oglądają takich jak Freeze, Blowek, Kruszwil i tym podobne, Team X i inne tego typu rzeczy, no to też Tacy ludzie są popularni, ale czy mają szacunek? No może mają szacunek wśród ludzi troszkę takich, no, nie zdających sobie sprawy, jakie to prezentuje wartości i jaki to ma sens. Ale jaka jest prawda wśród ludzi świadomych sytuacji, no to wiadomo. Dobra, nie schodzę za bardzo na tematy poboczne. W każdym razie Open Beta jest, będzie. 3 dni będzie tylko trwała, ale w te 3 dni troszkę pogramy, zaprezentuję trochę kontentu. Także zapraszam. Oczywiście nie będzie to live, później to opublikuję, żeby w trakcie rozgrywki mnie nie zbanowali, prawda? Także będzie to troszkę później i nie będzie żadnego problemu. Co tam jeszcze przeskoczymy może? Właśnie tutaj jest Broken Ranks. Ściągnąłem klienta. W moim przypadku trwało to kilkanaście minut. Może 20 kilka minut. W każdym razie w tym czasie, co mi się tutaj pliki ściągały, to w kuchni robiłem sobie jedzenie i takie tam pierdołki. Wróciłem i było już prawie ściągnięte, także myślę, że jakieś 15-20 minut może mi się ściągało. Natomiast jak ktoś ma gorszy internet, to będzie musiał ściągać troszkę dłużej. Nie przejmujcie się, jakbyście, przynajmniej w moim przypadku, jak klikałem w ikonkę po ściągnięciu tutaj stąd download, jak na pulpicie klikałem ikonkę, to nie otwierała mi się instalacja od razu. Ja mam Windowsa 10. Nie wiem dlaczego, w każdym razie otworzyło mi się dopiero po kilku minutach, no ale otworzyło się. Ściągnął się tutaj launcher i launcher zaczął się update'ować. Było tutaj 2,7 GB, wczoraj ściągnąłem. Zresztą teraz jak odpaliłem, to jeszcze tam się coś dalej niewielkie ilości ściągnęły, no bo wiadomo, update'ują to i w ogóle. Także no, w moim przypadku to było kilkanaście minut ściągania, w przypadku troszkę gorszego internetu będzie pewnie troszkę dłużej, no ale jestem pewien, że fani tej gry ściągną sobie to wcześniej, a nie na ostatnią chwilę, prawda? Co mogę jeszcze powiedzieć? Zignoruję zjazd online. Z tego względu, że zjazd online będzie w tym czasie, co odpalą betę, open beta. No to sorry, jaki jest wybór? Oglądać sobie zjazd, co tam zrobili, czy open beta? Oczywiście, że open beta. Przed betą jeszcze zrelaksuję się, pochodzę sobie gdzieś, odpocznę trochę i w ogóle, żeby później przez te 3 dni po prostu wyciągnąć z tego jak najwięcej. Nie będę oczywiście grał równo 3 dni bez spania czy coś, natomiast na pewno troszkę przycisnę, ale też bez przesady, ponieważ to będą postacie kasowane i w ogóle. Także <laughs> nie będzie to miało większego sensu pod względem tego, co miałoby być później, no bo i tak się to straci. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby zobaczyć jak największą zawartość mapki, żeby dojść jak najdalej w różne miejsca, niekoniecznie wysokolevelowe, ale po prostu są różne miejsca na mapkach i w ogóle. Także postaram się jakoś to ogarnąć. Zapowiedź tutaj jest po angielsku, więc podejrzewam, że serwer będzie po angielsku, no bo nie będą jakoś się chyba rozszczepiali, że po polsku i że po angielsku. Także prawdopodobnie content będzie po angielsku. Ja nie nagrywałem i nie wgrywałem tej gry od dawna, więc może lekki flow straciłem, ale to nie ma problemu. Wiecie, to jest tak jak jazda na rowerze. To, że nie jeździliście kilka lat na rowerze, nie oznacza, że nie umiecie jeździć na rowerze, prawda? Także nie będzie tu problemu. Jednocześnie, jeżeli content będzie po angielsku, czy tam po polsku, nie ma większego znaczenia. I tak jakoś będzie się jechało z tematem, nie będziemy przecież czytać questów, niezależnie od języka. No i tyle. Także po ściągnięciu, zupdate'owaniu klikamy na play. Pojawia się taki ekran. Tutaj można zalogować się, oczywiście nie można zalogować się, póki nie ruszy ta beta. Czyli tak jak mówiłem, za półtora dnia. A tutaj mamy rejestrację. No i to jest, można po polsku, można po angielsku, ale to mimo wszystko jest rejestracja chyba na jeden serwer beta, pomimo różnych tutaj wersji do zarejestrowania się. No z tego względu, że nie będą dwóch bet otwierali, prawda? Także nie wiem, czy będą mieli tam jakieś zasady, że należy mu pisać po polsku, czy po angielsku. To tam się okaże. W każdym razie ja do Was będę mówił po polsku. Chociaż na początku filmiku może wypowiem się, powiem kilka słów po angielsku w kontekście widzów, bo to jest reklamowane na cały, za granicą także, szczególnie w kierunku anglojęzycznych graczy, dlatego kilka słów od siebie może powiem, że będą mogli sobie zobaczyć ten gameplay u mnie i że tam będę kwakał coś po polsku, <laughs> ale ogólny gameplay i chyba interfejs gry tutaj będzie po angielsku też. Tak mi się wydaje. Nawet jak nie będzie, to nie ma znaczenia, ponieważ tutaj chodzi o zobaczenie rozgrywki, a nie co tam jest napisane, prawda? Także jeżeli chcecie, możecie tam napisać, co byście chcieli, żebym przetestował, zobaczył i jaką postacią chcielibyście, żebym zagrał. Chociaż mam swój typ, raczej tutaj tego nie zmienię. A może i zmienię, ponieważ mam dwa typy. Jeden i drugi mnie kusi. Ale zobaczymy. Także jak chcecie, napiszcie, w jakiej tutaj postaci byście mnie widzieli, co byście chcieli, żebym przetestował, co porobił, a ja zobaczę. Oczywiście mam jakiś tam swój zamysł, zarys, natomiast wezmę pod uwagę także wasze zdanie.
Także dziękuję za uwagę i życzę wszystkim graczom, żebyście sobie odpoczęli porządnie przed początkiem tej bety, no żebyście mogli wyciągnąć z tego jak najwięcej, ponieważ beta będzie trwała 3 dni, ale tak naprawdę nie wiadomo, jak to będzie, kiedy odpalą główną wersję gry, tak oficjalny start Taernu. Po tej becie nie wiem, czy oni tutaj będą jakiś feedback brali, czy po prostu chcą dać pograć ludziom. Także tutaj nie mam pojęcia. Zobaczymy, okaże się. Ale też nie wydaje mi się, żeby po tej open becie od razu, niedługo później odpalili nową wersję gry. Myślę, że to jeszcze troszkę potrwa i ja widziałbym to pod koniec roku na gwiazdkę, czy przed Sylwestrem, coś w tym stylu. A jeżeli mega by się pośpieszyli, to może jesienią. Natomiast teraz po tej becie tak od razu to nie odpalą tego. Nie ma takiej opcji. W każdym razie już będzie można rozpoznać, jak wygląda ta gra w nowej wersji, pograć. Na pewno będą już pewne odczucia, czy się podoba, czy nie. Przez te 3 dni będzie można już spróbować przyzwyczaić się do nowej mechaniki, co ma znaczenie, ponieważ na początku pewnie będziemy się czuli troszkę dziko, no bo będzie troszkę inaczej. No ale w trakcie rozgrywki człowiek troszeczkę się przyzwyczaja i wtedy często przekonuje się do nowości, ponieważ nie zawsze każdy lubi nowości, ale jak trochę się poklika, pogra, to od razu jest lepiej. Także zapraszam do komentarzy, co byście chcieli widzieć u mnie, jaką postać i co żebym nagrywał i w ogóle. Natomiast ja oczywiście wezmę to w jakiś sposób pod uwagę, ale też będę brał pod uwagę swoje preferencje i to, jaki ja mam na to zamysł. A nie będę specjalnie mówił, jaki mam zamysł, żeby tutaj nikogo nie sugerować. I tyle. Także dzięki za uwagę. Z mojej strony mogę zagwarantować, że będzie nagrywany tutaj czysty gameplay, bez żadnych pierdół, bez żadnych głupotek i tracenia czasu. I tyle. Także dzięki za uwagę, pozdrawiam wszystkich graczy serdecznie, Selfir.